Dzisiaj najważniejsze wiadomości pochodzą z Ukrainy. Azerbejdżan oficjalnie rozpoczął seryjną produkcję pocisków artyleryjskich zgodnych ze standardami radzieckimi i obecnie wysyła je do ukraińskich sił zbrojnych. Rosjanie, przeprowadzając celową kampanię uderzeń na azerbejdżańskie obiekty na Ukrainie, nieświadomie otworzyli nowe źródło kluczowej amunicji dla niewykorzystanej w pełni floty artyleryjskiej Ukrainy. Azerbejdżan produkuje pociski kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry i sto pięćdziesiąt dwa milimetry, które są kompatybilne z pozostałymi ukraińskimi systemami artyleryjskimi z czasów radzieckich, takich jak D trzydzieści i M S T A B. Broń ta nadal stanowi znaczną część uzbrojenia Ukrainy, ponieważ ponad trzysta pięćdziesiąt systemów pozostaje w użyciu, ale ich wydajność operacyjna spadła z powodu ograniczonej ilości amunicji. Podczas gdy partnerzy NATO skupili się na dostarczaniu pocisków kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów do systemów artyleryjskich wysłanych przez Zachód, dostęp Ukrainy do kalibrów zgodnych ze standardami radzieckimi pozostał ograniczony, co spowodowało, że całe jednostki artylerii pozostawały nieaktywne lub były drastycznie niewykorzystywane. Teraz wraz z pojawieniem się Azerbejdżanu sytuacja uległa zmianie, ponieważ ukraińscy urzędnicy szacują, że gdyby tylko połowa nieaktywnych systemów została ponownie zaopatrzona i ponownie rozmieszczona, ogólna siła ognia artylerii mogłaby wzrosnąć o dwadzieścia do trzydziestu procent w niektórych sektorach. Aby osiągnąć ten cel, azerski zakład Avia Agregat zajmujący się tą produkcją został zmodernizowany za pomocą tureckich pras Lasko tysiąc i Lasko trzysta pięćdziesiąt, aby osiągnąć wydajność produkcyjną na poziomie kilku tysięcy pocisków dziennie. Ponieważ azerskie media donoszą również, że trwają negocjacje z bułgarskimi firmami zbrojeniowymi w sprawie zwiększenia produkcji łusek, oczekuje się, że wraz z dojrzewaniem lokalnej wiedzy specjalistycznej i łańcuchów dostaw ich moce produkcyjne znacznie wzrosną. Nowa produkcja pocisków pojawia się w momencie, gdy Rosja zaczęła atakować azerską infrastrukturę na terenie Ukrainy. Niedawno rosyjskie drony uderzyły w magazyn Switansk Oil Trade w Odessie, kluczowy obiekt należący do azerskiej państwowej spółki naftowej Sokar. Dziesięć dni później kolejna fala dronów uderzyła w ten sam magazyn, uszkadzając zbiorniki paliwa, budynki techniczne i połączenia rurociągów. Rosyjskie ataki były celowe i konsekwentne, ale Azerbejdżan nie ustąpił, ponieważ zaledwie kilka godzin po drugim ataku prezydent Ilham Alijew potwierdził, że współpraca energetyczna z Ukrainą będzie kontynuowana niezależnie od rosyjskiej ingerencji. Dwa dni później nakazał wysłanie do Ukrainy sprzętu elektrycznego o wartości dwóch milionów dolarów, aby pomóc w odbudowie uszkodzonych sieci energetycznych. Nie była to postawa neutralna, lecz wyraźny sygnał polityczny, że Baku nie da się zastraszyć rosyjską presją. Jednak prawdziwy punkt zwrotny nastąpił kilka tygodni wcześniej, kiedy rosyjska rakieta uderzyła w okolice ambasady Azerbejdżanu w Kijowie, zabijając i raniąc cywilów. Atak nastąpił natychmiast po publicznym oświadczeniu Alijewa popierającym Zełenskiego i został powszechnie zinterpretowany jako groźba mająca na celu zmuszenie Azerbejdżanu do powrotu do uległości. Wydaje się jednak, że zamiast tego wzmocniło ono stanowisko Baku, ponieważ zamiast wycofać się, Azerbejdżan przyspieszył zarówno wsparcie polityczne, jak i materialne. Następnie nastąpiła celowa sekwencja eskalacji, najpierw atak dyplomatyczny, następnie atak gospodarczy, a obecnie bezpośrednia reakcja militarna poprzez dostawy broni. Decyzja Baku o masowej produkcji pocisków dla Ukrainy odzwierciedla również głębszą kalkulację, ponieważ kalibry te są nadal używane również przez armię Azerbejdżanu.
Każde zwiększenie produkcji pocisków stanowi dla kraju zabezpieczenie na wypadek eskalacji napięć z Rosją. W przypadku niepowodzenia środków odstraszających Azerbejdżan mógłby natychmiast przekierować produkcję na własne potrzeby. W ten sposób Azerbejdżan zasadniczo przyjmuje takie samo stanowisko, jakie stopniowo przyjmują zachodni sojusznicy Ukrainy. Moce produkcyjne stworzone dzisiaj dla Kijowa mogą jutro posłużyć do obrony siebie lub sojuszników, czy to Azerbejdżanu, krajów bałtyckich, Polski czy Finlandii. Ogólnie rzecz biorąc, Rosja uderzyła w aktywa energetyczne Azerbejdżanu, aby zastraszyć i izolować kolejnego postsowieckiego sąsiada, ale efekt był odwrotny. Azerbejdżan wysyła obecnie pociski artyleryjskie na Ukrainę, rozbudowuje swój przemysł obronny i zbliża się do zachodniego systemu bezpieczeństwa. Posunięcie to przywraca Ukrainie część siły ognia z czasów radzieckich i wysyła Moskwie sygnał, że groźby nie gwarantują już posłuszeństwa. Dla Azerbejdżanu i innych krajów na peryferiach Rosji drogą naprzód nie jest neutralność, ale przygotowania. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.